Cześć! Ostatnio pod jednym z moich filmów Kamil zadał pytanie, jak możemy zmotywować kupujących na Amazonie do tego, aby zostawiali więcej lub zostawiali bardziej pozytywne review sprzedawcy i czy one w ogóle mają tak naprawdę bardzo duże znaczenie przy tym, jak klient podejmuje decyzję na temat zakupu. Ja mam na imię Tomek, od dwa tysiące trzeciego roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, a od trzynastego jestem sprzedawcą na Amazonie. Prowadzę trzy marki oraz pracuję od niedawna dla startupu, gdzie zajmuję się stroną operacyjną, jeśli chodzi o konta na Amazonie w tej firmie. Jak zapewne wielu z Was wie, mamy dwa rodzaje review na Amazonie. Są to review produktowe oraz review, które kupujący mogą zostawić sprzedawcy. W tym filmie akurat powiem o obu, ponieważ to pytanie mnie zainspirowało, jednak skoncentrujemy się najpierw na odpowiedzi konkretnej na to pytanie. Już mogę teraz powiedzieć, że klienci przy wyborze produktu w większości, w dziewięćdziesięciu procent przypadków nie kierują się w ogóle tym, jak wygląda seller feedback, jakie mamy, jaką mamy gwiazdkową ocenę, ile tych ocen jest, ponieważ jest to informacja, która tak naprawdę ukryta jest. Znaczy ona jest widoczna, ona jest dostępna, trzeba kliknąć na nazwę sprzedawcy w, na, na, na buyboxie. Jednak ludzie nie kierują się tym przy wyborze produktu, ponieważ review produktowe jest tym, co powoduje to, że klient kupuje albo nie kupuje. Review produktowe jest wyświetlane pod każdym zdjęciem w wynikach wyszukiwania, jest ono częścią listingu, można powiedzieć taką witryną, co powoduje to, że mamy określony click-through rate na przykład, tak, czyli mamy impressions, klienci widzą nasze ogłoszenie, naszą ofertę w wynikach wyszukiwania i to jest liczba impressions, natomiast drugą wartością jest click-through rate, czyli ile procent z tych ludzi, którzy zobaczyło nasze ogłoszenie bądź naszą po prostu ofertę w wynikach organicznych, później kliknęło na nasze ogłoszenie i to powinno wynosić około zero przecinek trzy, zero przecinek pięć dziesiątych procent. Oczywiście wartości często są większe, mogą dochodzić do jednego procenta, ale tak mówię, od trzech do pięciu dziesiątych procenta jest to wartość dosyć, dosyć atrakcyjna. Ale nie zmienia to faktu, że tak naprawdę nie wiemy do końca, jak Amazon na to wszystko patrzy, jak algorytm Amazona na to wszystko patrzy, ponieważ ja uważam, że tego typu drobne rzeczy, nie na darmo to się tam przede wszystkim znajduje, a jeśli się tam znajduje, na pewno brane jest pod uwagę i rzeczy takie, które nam wydają się, że może nie mają tak dużego znaczenia, bo pewnie nie mają i mamy rację, jak na przykład wiek naszego konta, czy też właśnie oceny nasze, które zdobywamy jako sprzedawcy, na pewno ma jakiś wpływ na to, jak Amazon później pozycjonuje i rankuje nasze oferty.
Dlatego ja na przykład raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, z reguły staram się to robić raz na miesiąc, przyglądam się moim review i staram się wyłowić z tych ostatnich, które otrzymałem, takie, które ewentualnie mógłbym usunąć, mógłbym zażądać usunięcia przez Amazon. I przede wszystkim widziałem, z pytania wynika, że problemem tutaj są dostawy, więc no tutaj jedynym rozwiązaniem jest przejście na F B A, tak? Bo wtedy każdy, znaczy wtedy znikają te problemy z dostawami, a jeśli nawet taki problem z dostawą się pokaże, to jest odpowiedzialność Amazona, czyli wszystko, co dotyczy tego, że paczka dotarła zniszczona, nie dotarła, opóźniła się, takie review jako review sprzedawcy możemy bardzo łatwo usunąć, klikając na odpowiedni guzik przy, na, na stronie z feedbackami i praktycznie automatycznie się to odbędzie, taki, taki feedback od razu zniknie. Drugą sytuacją jest moment, kiedy klient zostawia feedback sprzedawcy, natomiast opisuje produkt, więc to się kwalifikuje również od razu do usunięcia prawdopodobnie przez Amazon. Działa to oczywiście w drugą stronę, czasami możemy review negatywne usunąć, jeśli będzie ono, do, review produktowe, jeśli ono będzie dotyczyło serwisu, który my oferujemy, chociaż jest to trochę cięższe, czyli ciężej jest usunąć review jednogwiazdkowe, produktowe, które mówi o serwisie, jaki oferujemy, versus usunięcie review produktowego, w, które zostało zostawione jako review sprzedawcy, ponieważ w tą drugą stronę, czyli review produktowe, Amazon jest bardzo taki niechętny do tego, aby usuwać i bardzo często dostajemy odpowiedź, że no takie było doświadczenie klienta i, i często nie możemy nic z tym zrobić. Natomiast dodatkowe sposoby, które mogą pomóc Wam w tym, aby zwiększyć ilość pozytywnych, ewentualnie zmniejszyć ilość negatywnych komentarzy, to przede wszystkim słuchajcie, teraz akurat nie mam dostępu do ekranu, natomiast w, w Seller Central jest taka opcja wysłania żądania czy też prośby, która nie jest edytowalna z naszej strony, natomiast my możemy za pomocą odpowiedniego przycisku wysłać prośbę o to, aby zostawić review i wtedy taki klient dostaje prośbę o oba review, review produktowe i review jako nasze sprzedawcy, aby nas również ocenił jako sprzedawcę, więc to może spowodować to, że więcej klientów będzie zostawiało te review. Drugim sposobem jest użycie, osiągnięcie tego samego jest zautomatyzowanie tego procesu. Można sobie użyć Helium dziesięć, pod linkiem znajdziecie, pod filmem znajdziecie link do Helium dziesięć ze zniżką. Helium dziesięć oferuje automatyzację tych procesów i możemy takiego maila z taką prośbą trochę bardziej sobie spersonalizować i również zachęcać klientów do tego, aby zostawiali review zarówno produktowe, jak i review sprzedawcy, natomiast musicie uważać na słownictwo, które stosujecie. Broń Boże, nie oferujcie niczego za darmo, nie oferujcie, nie przekierowujcie klientów w ogóle poza Amazona do tego, aby cokolwiek gdzieś kupili poza Amazonem. To musi być po prostu prośba, która nawet nie sugeruje tego, że review musi być pozytywne. Jest to bardziej zachęcenie klienta do zostawienia review. Natomiast nie pisanie rzeczy w stylu, jeśli masz problemy z, z produktem, z dostawą, nie zostawiaj review negatywnego, napisz do nas tutaj i tutaj. Takiego czegoś też nie można robić. Czyli ogólnie chodzi tylko o to, że może to być prośba o zostawienie review. Też jest kwestia leafletów, czyli tego, co my tam możemy sobie włożyć jakąś karteczkę do produktu, który wysyłamy do klienta. I plus jest taki, że moim zdaniem oczywiście nie można przeginać w drugą stronę, natomiast mnie się wydaje, mam takie wrażenie, ja nie robię F B M i tutaj nie mam doświadczenia w tym akurat zakresie, ale robię w F B A leaflety, które również zachęcają klienta, więc to jest jakaś tam kolorowa, wydrukowana ładna kartka, tam pięć gwiazdek się znajduje oczywiście żółtych i też prośba do tego, aby zostawiać review. I to może spowodować również to, że więcej klientów, którzy są właśnie zadowoleni, a nie zostawiają w ogóle review, te review, ten, ten feedback będą zostawiali. Można w takim, można w takim, na takim leaflecie nawet położyć nacisk właśnie na to, że zależy nam na tym, aby review sprzedawcy zostało wystawione. Nawet nie musimy wspominać o review produktowym. Tam odpowiedniego linka można podać, więc to może być taka kwestia, która pozwoli na to, aby zwiększyć liczbę tych pozytywnych komentarzy, czyli złapać w sieć tych klientów, którzy są zadowoleni, dostali towar na czas, ale no nie zrobili tego, bo nie robią, większość ludzi tego nie robi. Ja, ja tego w ogóle na przykład nie robię, nie, nie oceniam sprzedawców. Druga sprawa jest taka, że wy jako, że robicie to F B M, możecie trochę bardziej nagiąć tę to tą sytuację, kiedy, czy tam ten tekst, który na tym leaflecie zaprezentujecie i właśnie coś w, w sposób taki można zawoalowany za, zasugerować, że gdyby jakiekolwiek problemy wyszły, jakiekolwiek problemy z dostawą byśmy mieli, no to aby się skontaktować, może nie pisać od razu, że to nie zostawiaj żadnego feedbacku, tylko się skontaktuj, natomiast można po prostu napisać prośbę o kontakt. Więc mi się wydaje, że to jest również dosyć ciekawe rozwiązanie. Wydaje mi się też, że bardzo ważne jest takie ogólne podejście do tego, jak zarządzamy naszym kontem. Ja nie mówię akurat, że w Twoim przypadku to się działo, ale jeśli sprzedajesz dużo produktów, może się okazać, że mamy dużo dużo wiadomości, zapytań od klienta. Ważne jest to, aby szybko odpowiadać na te wiadomości, ponieważ Uważam, że może się okazać, że mamy tak naprawdę ogólne wrażenie, no bo nie wiemy, do kogo odpowiadamy tak naprawdę, czy to będzie klient, który później będzie miał problemy, ale jeśli no wszystkie bazy obstawimy i tak naprawdę będziemy, nie wiem, mili, klient ma zawsze rację, szybko odpowiadali, tłumaczyli, o co chodzi, w ogóle jeśli ktokolwiek ma jakieś problemy, rozwiązywali te problemy, to ogólne wrażenie, nawet później, kiedy klient na przykład, nie wiem, dostanie później paczkę, no to może się okazać, że tego negatywa nie wystawi nam jako sprzedawcy. Kolejną rzeczą jest również to, że no jeśli mamy tracking number na przykład i mogą być też takie sytuacje wśród tych dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, które, o których mówisz, że klient zostawił negatywny komentarz, no ale jednak tracking tak naprawdę pokazuje, że zła, zmieściłeś się w tym, w tym okienku na dostawę. Więc to jest tak naprawdę praca taka przechodzenia review po review i sprawdzania, co tam można jeszcze z nim zrobić. Także mam nadzieję, że pomogło Ci to trochę. Nie jest naprawdę, nie ma bardzo wielu rzeczy, które może zrobić. Jedyną rzeczą, którą można zrobić, jedyną rzeczą, która na pewno by zadziałała, jest przejście na F B A niestety. Także dziękuję, jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka, jeśli tego typu content Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał i do usłyszenia. Na razie, hej!